Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz. Konflikt między asesorem i rejentem o kusego i sokoła. Bo asesor i rejent, oba mówcy wielcy, pierwsi znawcy myślistwa i najlepsi strzelcy, siedzieli przeciw sobie mrukliwi i gniewni. Oba dobrze poczuli, oba byli pewni zwycięstwa swoich chartów. Gdy pośród równiny znalazł się zagon chłopskiej, niezrzętej jarzyny. Tam wpadł zając, już kusy, już go sokół imał. Gdy sędzia dojeżdżawszy na między zatrzymał, musieli być posłuszni, chociaż w wielkim gniewie. Psy powróciły same i nikt pewnie nie wie, czy zwierz uszedł, czy wzięty, nikt zgadnąć nie zdoła. Czy wpadł w paszczę kusego, czyli też sokoła, czyli obydwu razem, różnie sądzą strony i spór na dalsze czasy trwał nierozstrzygniony. Dziękujemy za uwagę. Liczymy na dobrą ocenę. Dobranoc.